Dobra, ogarniamy ten jachcik. Dobra.
Stoisz, stoisz, stoisz! Wysiadaj z rękami do góry.
Co jest?
Wysiadaj z rękami do góry. Ręce do góry. Pod ścianę się ustaw.
Urządzenie do tego? Żeby decybele zmierzyć w naszym radiu?
Ja przystawię ucho, dobra? Jak ogłuchnę, to znaczy, że jest głośno, dobra?
Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra, dobra. O, panie! O, panie!
Dobrze jest, czy nie?
Dobrze.
Dobrze. PDW!
Jakieś auto nas ramuje, kurwa.
Nie. Dobra, wyrok może być. Tylko telefon, proszę, chociaż telefon.
Chłopie, ale ja nie mam twojego telefonu. Już ci mówię, ja się tobą nie zajmowałem.
No to niech pan weźmie tego.
Nie ma go już. On poszedł spać.
No jak go nie ma, no co to ma być, że go nie ma, a telefonu nie ma.
To widocznie coś się stało takiego, no ja nie mam.
Ze złej strony gryziesz.
John Black.
To nie chodzi o to.
John Black.
Ja chciałem pomóc.
Pomogę mu w randce.
Działałem w ramach pomocy.
Pomogę mu w randce.
Po prostu dla sportu chciałem tutaj odwiedzić komendę, zrobić co nieco dla tych ludzi.
Mów trochę głośniej, bo cię nie słyszę.
Nie mogę mówić głośniej, bo chciałem być, wiesz, empatyczny wobec innych ludzi, ale tu widzę, że każdy pisze na tej komendzie, więc w sumie to mogę się szarpać.
No trzeba, bo nie słychać.
Na to wychodzi, że tutaj inaczej nie da się dyskutować, jak z drugiego końca komendy słychać ludzi. Dzięki, że powiedziałeś.
Nie ma problemu. <laughs> Polecam się na przyszłość.
Teraz mnie słyszysz dobrze? Witam z tej strony Gramofon 15.
Dobra.
Wraz ze mną jest Gramofon 16 oraz Subwoofer 4. Subwoofer 4 zaraz dołączy. Witamy na vlogu, ja i on.
Dokładnie. Witam serdecznie.
Dobrze, ja proponuję. Na ile 50 wychodzi, no to... Dobrze, panie Kuj, powiem wprost. Willy, nie wolno, nie wolno, już.
Nie. Już.
Oh yeah.
Już, cofasz się, cofasz się.
Nie tak szybko z tym lasem.
Ktoś kogoś tu noże...
Cały na komendzie.
Target down, Relawidiv zanożował
6 plus 1, lecimy na komendę.
Więcej razy strzeli.
Dobra, wszystkie jednostki, które brały udział w tym kretyńskim pościgu, pas i jazda w stronę komendy.
Widzisz, pajacu, kurwa, że leżę.
Tego patriota?
Relawidiv dostał do mnie serię 20 pocisków. Nie wiem, czy to przeżyje. Tryska z niego krew. Potrzebne jest szybkie wsparcie MT.
Nie trafiłeś ani razu, ja wstaję, bo stąd nie mam już człowieku na komendzie.
IMS jest przy nas obecnie.
Zez rozbieżny masz.
To ciekawe.
03 chyba mamy kolejny zapłon na komendzie.
Nie, bo zaraz pod mapę wpadnę.
O, to nie!
Ja nic nie zrobiłem, ała, nic. Przecież ja do tego sepeta chciałem
Ja mogę, ej, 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 ja, daj mi,
Pan, tam za mną, tam za mną, tam za mną.
30 sekund.
Ej, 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 ej,
Co ty, jakie 30 sekund? Ej, nie, nie ma tak.
30 sekund na podjęcie decyzji, bo idę spać.
ej, mogę, ej, mogę ja,
Dobra,
Albo siedzisz sobie tutaj po prostu do jutra.
ej, mogę ja mogę, ej, mogę ja,
Moja decyzja jest taka. Pożyczam telefon tego pana, dzwonię do adwokata i tu przyjeżdża, dobra?
Nie, ja nie czekam na niego.
No jak nie?
Rozumiem, siedzisz tutaj 48 albo 24.
No jak to jest możliwe? No proszę
Tak. Oddychamy? Oddychamy. Beautiful.
Łapę cię od tyłu, trójkąt, szyja.
Zostaw, Willy.
Duże, kładę na podłogę.
Łokieć na splot słoneczny. Tyłem głowy w nos.
Wyginam. Walę kolanem, kolanem po żebrach. Dobra, wystarczy, wystarczy.
Będziesz spokojny?
Tap out,
Bo ci legloka założę.
tak, o.
Kimura zaraz pójdzie.
Czemu wy się nim zajmujecie w ogóle?
Nie no, spokojnie.
W gogo platę cię zaraz zamknę.
Ała, mój nos. Kłębek kluczy trzeba sprawdzać wszystkie po kolei.
Uważaj, uciekaj, uciekaj! Uciekaj!
Uciekaj! Co ty zrobiłaś? Psycholko! Co ty? Uciekaj, uciekaj! To się rozprzestrzenia. O! Auto mi wybuchło!
Oj, oj, oj. Mamy. No i w piłki. Oj, sorki. Sorka memorka. Ej, nie, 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 nie. Aaaa!
O, siema.
To jest obywatel! To jest obywatel!
Zamieszki! Zamieszki!
Zamieszki!
Przejechał człowieka! Przejechał człowieka!
Nagrywajcie to!
Mnie też.
Zamieszki!
Dawajcie na górę, na górę!
Podpalam, podpalam to! Podpalam, uważajcie! Podpalam to! Podpalam to, chłopaki! Podpalam jeden i drugi! PDW!
Policja pająk.
Na 7-2 TBMW, podchodzimy.
Coś to na
Ręce do góry, ręce do góry, ręce do góry! Masz taser, ręce do góry!
Nie ruszasz się, nie ruszasz się!
Strzelamy się z policją.
Ty się nie ruszasz, ręce do góry podnosisz.
Przy kafe, przy kafe. Strzelamy się.
Nie ruszasz.
Grom tylko jest.
Mogłem go rozstrzelać.
Tylko dwie osoby, pamiętaj.
No tak, dwie osoby dojeżdżają.
Zdrapki zamiast... Ej! A jakby wziąć ślub, to ludzie przyniosą na prezent zdrapki. Ej! W ramach prezentu ludzie by przynieśli zdrapki.
Czy co?
Nie.
To jakie masz?
Chcę, żebyś mnie przytulił.
Dobrze.
Chodź. Dzięki, Mikołaj.
Jestem Monika, interesuję się kulturą azjatycką, jestem z domu, Z biednej rodziny, uznam to za szansę, tak?
Dobrze, że villagera nie ma.
To ja mogę zacząć ode mnie jeden.
Panie Montana, czy mógłby pan...
Zero.
Ja to zrobię!
Mikołaj tak będzie pierwsze miejsce!
To jak duch.
O, to chyba możemy zakończyć, co?
Feni, widziałem panią już wiele razy. Wiem, jak pani wygląda.
Ja
Przefarbowanie włosów nie pomoże. Przefarbowanie włosów nie pomoże w nierozpoznaniu pani.
Ja panu nie widziałam go pana w ogóle dzisiaj.
Oczywiście. I nie była pani przed chwilą na Vanilla Club Unicorn?
Nigdy w życiu, przed chwilą byłam w apartamencie, siku robiłam.
Nie,
Poszłam na chwilę i wracam i nie było auta.
Ktoś może to potwierdzić?
Tak.
Kto?
Mucha.
Mucha, który był... O! To dobrze wiedzieć, bo Muchę słyszałem, jak biegał tutaj po tym Vanilli Clubie. Czyli byliście razem. Okej.
Nie, A to może on zabrał mi furę.
Nie, jak Mucha może potwierdzić, jak był z panią... Dobrze, dobrze, jest pani poszukiwana za rabunek kasy fiskalnej.
No to ja do Muchy zadzwonię w takim razie, bo może faktycznie on mi zabrał, no.
Jest pani poszukiwana wraz z Muchą za rabunek kasy fiskalnej. Do widzenia, powodzenia.
Zesrałeś się, Montana! To nie byłam ja, nie masz dowodu!
<laughs> Mama.
Stary, dobrze ci siadło.